Drodzy braterstwo, tak starsze dzieci jak młodsze. Cieszę się, że się możemy spotkać. W każdym zborze, gdzie jestem i do kazania zawsze historię mam. Myślę, że historia jest nie tylko dla dzieci. Dzieciom to pokażę zaraz obrazek, one powiedzą, co tam na tym obrazku zobaczyły, ale historia ma dwa wymiary. Wymiar ten, który dotyczy najmłodszych i ten, który dotyczy nas, troszeczkę starszych. Cieszę się, że was widzę tutaj, dlatego też pokażę wam pewien obrazek. Ja przyjdę do każdego z was, tylko muszę zobaczyć, czy, żeby nie do góry nogami nie był. Dobra, już jest dobrze. I pokażę wam, co tam na tym obrazku. Popatrzcie, co tam widzicie na tym obrazku. Ta... Aha, to już zdradzają tutaj, co jest, no ale dobrze, popatrzcie, tak? Ale jeszcze popatrzcie się, bo ja jeszcze zapytam o tych pies, o tych rzeczywiście pieskach. Tak, tam jest ich więcej, tych piesków. Tak, zaraz ja wam też pokażę. Tak, raz, dwa, no rzeczywiście dwa, aczkolwiek ich tam w ogóle było więcej, tych piesków. Tak, o, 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 ty bardzo dobrze już, już, już coś powiedziałeś. Popatrzcie, popatrzcie, tutaj pieski są, wiesz? Dobra. E, już tutaj nam młody nasz przyjaciel powiedział, co one robią. Powtórz, co one robią?
Gryzą się.
One się bardzo gryzą, tak. Te pieski się, no, prawie dzikie, aczkolwiek one miały swoich, swoje domostwa, swoich panów. Drodzy, zabiorę, zabiorę was do kraju bardzo ciepłego. Teraz mamy tak trochę chłodniej na polu, dlatego tak dobrze, jak powiemy trochę o takim ciepłym kraju Afryce, o Kenii, gdzie ta historia miała miejsce kilka lat temu i jest nam już lepiej, cieplej, bo, bo wtedy mówimy o kraju, gdzie nie ma zimy, nie ma takich dni jak tutaj zimnych. Drodzy, historia ta pokazuje, że do jednej małej takiej miejscowości dwóch, dla was to są wujkowie, dwóch misjonarzy trafiło, aby opowiadać Ewangelię o Panu Jezusie. Kiedy usłyszał to przywódca tej wioski, nazwany był szamanem, bo on, on liczył się każdy z jego głosem, on był nawet lekarzem, to nie był wykształcony lekarz, ale leczył ziołami i tak dalej. On wywoływał różne, różne duchy i tak dalej. I wtedy, i wtedy, drodzy, ten szaman dowiedział się, że dwóch jest Izaak i Salomon, było tym, tym wujkom na imię, że oni opowiadają o jakimś innym Bogu, a oni przecież mają swojego Boga. A ci przyszli i zaczęli mówić o jakimś Jezusie, którego nie chcieli przyjąć.
Bardzo był zły, że ludzie słuchają. Dlatego na wieczór powie, posłał swoich służących i powiedział im, że wieczorem, posłuchaj kolego, jak masz na imię? Jak masz na imię? No to dobra, posłuchaj. Powiedział tym służącym zwołać całą wioskę, bo chcemy pożegnać tych dwóch ludzi, którzy przyszli i nam innego Boga opowiadają. O innym Bogu. Starsi, którzy czytają książki, wiedzą, to jest z pewnej książki historia. I tą książkę też tu macie, widziałem w Biblii, w tym, na wystawie. I drodzy, dalej ta historia. I kiedy zeszła się tam, nieduża to była wioska, gdzieś koło stu ludzi, przyszło, o, były takie duże stoły, ale to były stoły, to takie, wiecie, belki z drewna i na tym deski, to były stoły. Na tych stołach położono mnóstwo jedzenia, a były tam pomarańcze, były banany, były też owoce takie podobne do ziemniaków, ale to nie ziemniaki, bo oni mają takie bulwy. I szczególne było jedzenie. Tutaj dla naszych sióstr, pań, gospodyń, były kotlety z kukurydzy. Kotlety z kukurydzy, które bardzo, podobno są dobre. Ja nie jadłem jeszcze, ale podobno dobre. E, oni tam przygotowali to wszystko. Ale, ale ten szaman chciał się pozbyć tych drugich, bo tych dwóch ludzi. Izaaka i Salomona. Jak, jak miał na imię? Izaak, a drugi? Salomon. Dobrze. A zatem, kiedy chciał się ich pozbyć, to zatruł na talerze, na, to nie były talerze, na takich deskach za, zatruł kotlety z, tej, z kukurydzy, zatruł dla tych misjonarzy. A na stole, ten, ten, na tych deskach były owoce różne i tak dalej. No ale wiecie, co się robi? Ja teraz zapytam tutaj tej dziewczynki. Jak masz na imię? Dobrze. Powiedz, zanim jesz obiad albo śniadanko, co robisz? Co mamusia robi? Babcia? No, co robi się przed jedzeniem? Modli się bardzo dobrze. A zatem ci dwaj misjonarze uklękli, zamknęli oczy, ale ci wszyscy ludzie z tej wioski, widząc, co oni zrobili, oni też uklęknęli. Ale tam koło tego stołu kręciło się mnóstwo głodnych psów. Złych takich szczekały. Czekały na okazję. I gdy wszyscy uklękli, zjedli, zjadły te psy, zjadły kotlety z tam z różnych deseczek, ale szczególnie zjadły Salomona i Izaaka. Też te kotlety.
No ale uroczystość się skończyła, wstali z modlitwy, patrzą, Salomon i Izaak, my nie mamy kotletów. Ale już nic nie mówili szamanowi, nic, tylko były do owoce, to zjedli te owoce. A owoce w Afryce jakie są? Jak myślicie, jakie tam owoce?
Słodkie.
Słodkie. Na pewno. A jakbyście powiedziały, czy powiedzieli, jakie wymienić można? One już padły tutaj słowa. Pomarańcze na przykład, mango, ja, ojej, ile to jest, dobrze. Albo arbuzy, dobrze. I co, jakie? A nie, myślałem, że mówić. I drodzy, kiedy ci dwaj misjonarze zjedli owoce, pożegnali, szli do drugiej wioski, szli przez las, głośno rozmawiali, bo się bali, że tam jakieś zwierzęta są dzikie, mogą ich pokąsać, czy jakieś węże, czy coś. Ale słyszą, że za nimi ktoś biegnie. Biegnie tam przez te krzaki w lesie się przedostaje. Oni zaczęli szybko iść, bo nie wiedzieli, kto to idzie za nimi. Wyszli na łąkę taką z lasu, na trawę i patrzą, a to szaman biegnie, zdychany taki, mówi: zaczekajcie, zaczekajcie. Co się stało? Mówi, coś strasznego się stało. Jak wyście poszli, to psy pozdychały, które były tam przy, przy tych namiotach, przy tych, przy tych stołach. Pozdychały po prostu. No jak to pozdychała? Dlaczego? Z jedzenia. No myśmy jedli wszyscy przecież. Mówi, bo psy zjadły wasze kotlety. Z czego były te kotlety? Kukurydzy oczywiście. Zjadły te kotlety i pozdychały. Bo ja zatrułem te kotlety, bo chciałem was zabić. Ale wy macie innego Boga. Chodźcie, wróćcie z powrotem do naszej wioski. Opowiadajcie nam. Misjonarze wrócili do tej wioski, zaczęli opowiadać Ewangelię. Przyjęli wszyscy prawdę, naukę o Jezusie, Pana Jezusa jako Zbawcę, a szaman stał się starszym zboru i do dziś tam jest zbór. Szaman stał się starszym zboru. Dlaczego? Dlatego, że Bóg chroni swoje dzieci. Bóg chroni swoje dzieci, o czym czytamy między innymi w Ewangelii Marka w rozdziale szesnastym. I tam jest napisane, że nawet gdybyście pili czy jedli jakieś coś zatrutego, to Bóg was ochroni. Psy zjadły ich kotlety, a oni zjedli owoce, a owoce nie były zatrute. Dlatego też, drodzy, nie tylko dla młodych, ale i dla starszych, pewna myśl, którą chcę przeczytać, już tylko sobie otworzę tu kartkę i ta myśl powiada tak.
Bóg tych, których miłuje, daje im nadzieję i ochronę. Pan Bóg was kocha, dlatego chce, żebyście byli zbawieni. I tak młodzi, wasi rodzice czy rodziny, a my szczególnie, drodzy, pamiętajmy, że jeżeli Bóg chce, abyśmy wykonywali misję, to nic nas nie powstrzyma, nikt nas nie zatruje, Bóg nas ochroni. Jeżeli Bóg będzie miał inny plan, żebyśmy usnęli, odpoczęli, to oczywiście i lekarz nam nie pomoże wtedy. Ale historia ta pokazuje, pokazuje dwóch misjonarzy. Jak oni mieli na imię, pamiętasz? Piękny, dobry. Salomon i Izaak. Bardzo dobrze. A z czego te kotlety były? Z kukurydzy. Bardzo dobrze. A co te psy, co nimi się stało, jak zjadły? Zdechły. Bardzo dobrze. A zatem Bóg chroni swoje dzieci i prowadzi do zwycięstwa. Dziękuję wam bardzo. Wróćcie sobie do swoich rodziców.